Co? Nieładnie wygląda? Przybyłam na 35. Harcerski Festiwal Kultury Młodzieży Szkolnej Kielce 2008. Brawa! Brawa! Bo mam misję do spełnienia.
Misję?
Tak, misję, drogi chłopcze. Oto w moim sejfie na Łysej Górze przechowałam rzecz mi najdroższą. Złota miotła. I zamierzam ją wręczyć natychmiast komendantowi festiwalu. Dostanie ją druh Ryszard Mazur, który przez 10 lat nie miał złotej miotły. A tak, jak wy to mówicie, czadersko rządził festiwalami.
O, to super!
Potrzymaj no, kochanieńki. Mam szczęście, druhu komendancie. Mam też coś wspaniałego dla dzieciaków i tych moich ukochanych artystów. A to coś to złote, srebrne, brązowe jodły!
Jodły?
Srebrna jodła dla zespołu Trio wokalne z Małogoszcza. Srebrna jodła dla zespołu tańca nowoczesnego Kosmo Afera z Poznania. Złota jodła dla Manufaktury Piosenki Harcerskiej Wartaki z Koła. Srebrna jodła harcerska dla zespołu wokalnego Łolesie ze Stąporkowa. Złota jodła dla Dagmary Staniek z Małogoszcza. Brązowa jodła harcerska dla Michała Słomki ze Świerczyny.
Złota jodła dla zespołu tańca nowoczesnego Złote Dzieci z Legnicy.
W której z tym wiatraczkiem żyje za pan brat. Może więc dlatego w pokręconych czasach kolorowym bywa nasz młodzieńczy świat. Ale żeby było głośno i wesoło, niechaj baby Jagi zlecą tutaj w koło wspólnie jubileusz. Chcemy dziś świętować z kielecką widownią, śmiać się i radować.
Lato, lato, ludzie, mamy lato i co wy wszyscy na to? Lato, lato, słuchaj mało lato, pocałuj chłopca za to. Zapaliło nam się słońce, słońce zawsze jest gorące. Lato, lato, ludzie, mamy lato, co wy wszyscy na to? Postoję przy drodze na jednej nodze. Łapię okazję, bo mam fantazję, hej.
Na koncercie finałowym 35. jubileuszowego Harcerskiego Festiwalu Kultury Młodzieży Szkolnej Kielce 2008.
Kielce 2008!
A w atmosferę wakacji wprowadziły nas zespoły Swing i Niby Nic. Przed nami kolejni wykonawcy.
Czyli zespół Feniks, Karolina Ćmielowska z Towarzyszeniem Zespołów Feniks, Foksal i Takt.
Un pasito para atrás.
Mam wszyscy tak mało lat, tak mało, a na rękawach kolorowe tarcze. Tak mało lat, tak mało, tak mało, ale nam wystarczy, bo przecież dla nas okiem mruga księżyc, bo przecież dla nas masło uśmiech słońce, konfetti kwiatów, serpentyny śniegu, wiosna i zima ścielona na łące.
Dookoła ściany i dach, gorąco rzeki, pojechałem do szkoda czasu, bo stoją koniami ludzie jacyś są. Sołtys chyba już woła prawie po wsi, pogląd tajemnicy, bo nie stanęło, ale twarz rozmyślanie. Dlaczego właśnie miałbym brać rybie? Hej, hej, ja. Witam wiatr dolnie piękny i widzę tamto, bo w stronie bawi się tu, chory bazystą. Zostawił swoją córkę za mąż dzisiaj dał, żonki parę się pan młody chłop naspał. Brakło miejsca w mieszkaniu, dzieci też, byś chciał wieść. Swoje stodołę ze mną tańczyłem i ja. Tak mogą stodoły każdego dnia. Ej, ej, ja.